Witam w moim pierwszym odcinku modów do Minecraft 1.1. Jestem zagrajmenn, a to bardzo mój pierwszy mod o nazwie Thx Helicopters mod, jakoś tak. Potem wam dam pełną nazwę. Czekajcie. Thx Helicopter, a potem to jest już nazwa helikoptera. A więc tak. Mod. Ocena. Helicopter, dobry. Crafting. Parę minus. Patrzę. Ścinałem 3 drzewka, 3 kawałki drzew. 3, 1, 2, 3. Robię crafting bencha i robię tak. Robimy łódkę. Mamy łódkę. Mamy helikopterek. W ciągu 5 sekund kładziemy go. Tak wygląda helikopter. Tekstura helikoptera jest nawet fajna. Zachowuje się jak łódka. Patrzcie. Zadamy. Tekstura środkowa, taka trochę bajkowa. Patrzcie, jak to sobie unosimy. Teraz celując, klikając M, strzelamy. TNT! No to jest bomba. A trzymając L, nawalamy z pocisków. Patrzcie. A crafting to na całą twórcy mogę poprawić, bo ja dzięki temu modowi mogę sobie bardziej wyżywać na NPC, to znaczy, że są głupi, patrzcie. Żup. Macie dziurawe drogi jak my Polacy. Żup. Czyli ma dziurawe wszystko. No widzicie? No biedne NPC-ty. Więc twórca moda. Zrób to dla dobra NPC-ów. A tak to mod jest bardzo dobry. A teraz wam bym mógł zaprezentować jeszcze jeden taki bardzo Hollywood efekt. Czekajcie, zrobimy tu na F5. Dobra, zaczynamy. Jump, tutaj damage i potem Hollywood, jej, wybuchłem. A więc <clears throat> link do moda oraz do ModLoadera w opisie filmu. Tak, i mam błąd z teksturami, nie lubię go. A to jest moja wspaniała platforma modów. Chwila. Tego tutaj nie było. No to tak, to drzewo, które ścinałem, by zrobić moda. Dobra. A więc. Chwila, to tak sens. Jest to zagrajmenn. A to był pierwszy mod. I oto ja machając parkami i wszystko tam. Dobra, muszę dać ten mikrofon. Dobra, do widzenia.